Kochani, dzień dobry, kochani, dzień dobry. Dzień dobry, e, dobry wieczór, <clears throat> poświątecznie. E, miałem wam nagrać życzenia przed świętami, nie nagrałem. E, z kilku powodów. E, ten komputer szumi za bardzo, nie? Zrobimy antyszumienie. E, wujek Daro, cześć. Zobacz, mam słuchawki Jakubowskiego. W tle sobie poleci opera w radiu, bo sobie leci. Pies śpi na fotelu. Tu jest podusia z sowami, o której wam opowiadałem czas temu jakiś, e, którą e, bardzo podstępnie ukradłem mojej mamie, bo wmówiłem mamie, że sowy są satanistyczne, a moja mama taka religijna i wierząca się przestraszyła, że ona satanistyczne znaki ma na poduszce i na nich śpi, to mi oddała tą poduszkę, a ona mi się po prostu bardzo podobała. No, e, dzisiejszy odcinek zainspirowany tym, że właśnie, aha, bo miałem na, nagrać wam życzenia, ale wam nie nagrałem, bo byłem zapracowany i jeszcze nie miałem głosu. Głos jaki mam, <clears throat> nadal taki jaki mam. Jest co prawda inny niż ostatnio, e, ale myślę, że lepiej już nie będzie. Tak myślę ja, tak myśli pan doktor jeden, drugi, trzeci i moja przyjaciółka lekarka też tak myśli. Nawet niech tak zostanie. Tak jak już wspominałem wcześniej, parę osób mi powiedziało: Michael, jak ty seksownie brzmisz w takim lekko zachrypniętym głosie. Najważniejsze jest to, że pomimo chrypki e, mówię już coraz więcej i mówię dużo i szybko i tak jak zawsze lubiłem mówić, bo przecież Jakubowski gadam, bo lubię się nie wzięło z powietrza, tylko dlatego, że lubię gadać. E, ale już nie boli mnie gardło, nie boli mnie głos i nie dostaję ataku kaszlu z powodu podrażnienia gardła. Co się oczywiście może zdarzyć, bo ja się dzisiaj nagadałem strasznie. Bo byłem na, byłem na, jako że drugi dzień świąt, to byłem na dwóch imprezach, tak, dwóch, właściwie trzech, ale ta trzecia to nie była impreza, tylko takie sobie spotkanie, na dwóch imprezach świątecznych u moich przyjaciół. A trzecie to było po prostu spotkanie w pubie. I no i się nagadałem. A nie nagrałem życzeń, bo jak miałem zamiar nagrywać, to jeszcze byłem w pracy, a potem jak je mogłem już nagrywać, to nie byłem... Może inaczej. W stanie to ja byłem, tylko że jak ja bym wam w takim stanie, jak wtedy nagrał te życzenia, to nie chcielibyście ich słuchać. Tam nie byłoby na pewno wątków chrześcijańskich. Ale e, zmierzam do tytułu. A mianowicie X rzeczy, X, bo właśnie miałem problem, czy mają być to pięć rzeczy, dziesięć rzeczy, piętnaście rzeczy, bo są takie filmy na YouTubie, nie? Które mówią, no, pięć rzeczy, których nie wolno robić w, w, w Tajlandii. osiem rzeczy, które musisz koniecznie zobaczyć w Paryżu. dziesięć rzeczy, którym nigdy nie wolno mówić po pijanemu. Albo dwie rzeczy, których nigdy nie wolno zobaczyć w Polsce, bo są brzydkie. Ehm, no, czyli siostry Godlewskie, bo, bo są dwie. To za jednym zamachem akurat tego nie oglądamy. Ale wiecie co? I tak się zastanawiam, ile jest tych rzeczy, które powodują, że, e, jak w tytule, e, x rzeczy, e, które e, świadczą o tym, że mieszkam w Anglii już w Wielkiej Brytanii, że się mieszka w Wielkiej Brytanii już dostatecznie długo albo nawet za długo. A skąd się to wzięło? A wzięło się to stąd, Że w pierwszy dzień świąt, czyli wczoraj, ja mówię do mojej mamy tak. Wróciłem z pracy, a w pracy moja przyjaciółka przyniosła mi, przyniosła mi brytyjskie jedzenie świąteczne. Mówi, masz, Michael, tu są dwie porcje gigantyczne dla ciebie i dla twojej mamy. Jak tam masz kogoś jeszcze, żeby się podzielić? Ja mówię, nie mam, sam zjem. I do niej mówię, ja mówię, Boże, Jessica, fantastycznie. No niestety ma na imię Jessica. E, ale mówię, fantastycznie, słuchaj, fantastyczne jedzenie brytyjskie i brytyjskie jedzenie na Christmas, Christmas, Christmas dinner, e, które się składa z pieczonego indyka pokrojonego w plastry, z pieczonej wołowiny pokrojonej w plastry. Do tego są opcjonalne, różne rzeczy są opcjonalne, ale ja wam powiem, co ja dostałem. Dostałem tak zwane roasties, roasty, roasties, właściwie roasties, roasties, czyli pieczone ziemniaki, a właściwie one są nie tyle pieczone, co się najpierw je obgotowywuje ziemniaki pokrojone w ćwiartki, po czym wrzuca się je na blachę z rozgrzanym e, smalcem i wrzuca się i tak się obtacza w tym rozgrzanym smalcu te ugotowane, te podgotowane właściwie ziemniaki. One tam se skwierczą, bo są prosto z wody wyciągnięte. I do piekarnika się je wkłada i się je smażo pieczy. Smażo pieczy w piekarniku właśnie w tym, w tym i one zasysają ten cały lard tak zwany, czyli ten cały smalec. Są dobre, są takie pieczone ziemniaki. I, i do tego jest Yorkshire pudding. Yorkshire pudding, moi drodzy, to nie jest deser. Yorkshire pudding to jest jajko i mąka, coś właściwie ciasto naleśnikowe, ale w, wlewane do takich foremek i wkładane do piekarnika i robi się takie, takie, bl, takie, takie coś, taki grzybek. I to się porywa wszystko gravy. Gravy, moi drodzy, to jest sos. Brytyjczycy najczęściej gravy robią z torebki, czyli do ciepłej wody wsypują proszek i robią gravy. Bardziej ambitni Brytyjczycy, jak moja przyjaciółka Jessica, robią gravy w tradycyjny sposób, czyli taki, że kroją w duże plastry cebulę, bez obierania jej, wrzucają na rozgrzany olej do, i do piekarnika i pieką tą cebulę tak długo i podlewając bulionem, aż zrobi się z tego taka czarna woda spalona. Ta cebula się spali w tym tłuszczu, podlewana tym bulionem i taka czarna woda. To się studzi, potem się to przecedza, potem się dodaje do tego mąki i śmietany i się robi z tego taki czarny sos. Na Śląsku też tak robimy, ale z roladami. Przy czym my nie palimy tej cebuli w piecu, tylko palimy ją na, na w rondlu, kiedy smażymy wołowinę. Ale to, to wracając do tego. No i jest to i, i ciemne gravy do tego. I opcjonalnie właśnie mogą też być mashed potatoes, czyli ziemniaki gniecione, ale to rzadziej. Właściwie chyba nawet nie słyszałem na święta, żeby ktoś mashed potatoes podał. Nie, słyszałem. Ale to, to nie. No i dostałem właśnie to, to że dostałem i porcję indyka na dwie osoby, porcję wołowiny na dwie osoby, Yorkshire pudding na dwie osoby, czyli dwa. Dostałem roasties, czyli pieczony. Dostałem, co bardzo dobre, bardzo, a zaraz zmierzam do tego, co mam powiedzieć, co moja mama powiedziała. Bardzo dobre, przepyszne, słuchajcie. Pietruszki, korzeń pietruszki i korzeń marchewki pokrojone w paski i upieczone razem z rozmarynem i odrobiną cebuli i czosnku w piekarniku. I sól i pieprz. Upieczone, przepyszne.
I to jest obiad, to jest taki, taki, no taka wersja, wersja podstawowa Christmas dinner, czyli obiadu świątecznego w Wielkiej Brytanii, w Anglii. Przynoszę do domu i mówię, mamo, jakieś przepyszne mamy jedzenie na, na Christmas dinner, a mama mówi, no ale przecież została ryba, znaczy my nie obchodzimy niby świąta, kurwa, zrobiliśmy tą Wigilię, nie? A, wszystko kupione w polskim sklepie. A mówię, jeszcze przecież krokiety są, przecież jeszcze ryba, sam piekłeś i tak dalej. A ja mówię, mamo, ale to jest British dinner. I tak jemy i mama tak patrzy na mnie i widzi, jak ja to wpierdalam po prostu, a nie jem. I tak się zachwycam jeszcze tym sosem, który mi tam w słoiku dała koleżanka, polewam i w ogóle i ten. A mama mówi, tobie to naprawdę smakuje? Ja mówię, no, taki entuzjasta jestem, no. A mama mówi, a ona mówi, wiesz co, te ziemniaki są, za, te, te ziemniaki są niby pieczone, ale są strasznie tłuste. Jak je przekroisz, to wycieka z nich tłuszcz. Ten sos to jakiś taki, taki glut. Ten indyk to mógłby być doprawiony bardziej. Ta wołowina to w ogóle taka żelasta jak podeszwa. I mama zaczyna wymieniać. Ja mówię, mamo, co ty gadasz, przecież to jest wszystko przepyszne, dobre i w ogóle. I moja mama w tym momencie stwierdziła coś, co zainspirowało mnie właśnie do nagrania tego odcinka, tego filmiku. Ona mówi, Michael, ty chyba mieszkasz w Anglii już za długo, skoro zaczęło ci smakować angielskie jedzenie. Ja w tym momencie tak, pomysłowy Dobromir, pum, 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 pum. Jest, nagramy o tym. No więc teraz będzie x rzeczy, ponieważ ja jak zwykle dla tych, którzy są nowymi widzami i wytrzymali do tego momentu opowieści, to, to chcę uprzedzić, a dla tych, którzy są stałymi widzami, to im przypomnę, że przecież zawsze tak nagrywam, że ja się prawie nie przygotowywuję do nagrań, przez to czasem <laughs> pieprzę głupoty. <coughs> I wszystko robię z pamięci i nie mam nawet notatek przed sobą e, i jestem kompletnie nieprzygotowany, więc dlatego zrobiłem x rzeczy, które powodują, że w Wielkiej Brytanii mieszka się za długo, ponieważ nie wiem, ile tych rzeczy wymienię. Pierwszą na pewno to już wymieniłem, jest to, na pewno mieszkasz w Brytanii za długo, w Wielkiej Brytanii za długo, kiedy naprawdę zaczynasz lubić brytyjskie jedzenie. Każdy, kto mieszka w Wielkiej Brytanii lub był w Wielkiej Brytanii przez czas jakiś, chociażby nawet na urlopie urodziny przez miesiąc, e, jeżeli rodzina oczywiście serwowała polskie jedzenie w domu, to super, ale jeżeli się miało okazję jeść angielskie jedzenie, to przeskok kulturowy jedzeniowy jest tak ogromny, że gdyby mnie ktoś osiem lat temu, no prawie dziewięć już w tej chwili, powie, jak przyjechałem do Wielkiej Brytanii, jakby mi wtedy ktoś powiedział, że ja kiedyś polubię, naprawdę polubię brytyjskie jedzenie, brytyjskie, na przykład brytyjskie śniadania, e, brytyjskie obiady, brytyjskie zupy, które są zupełnie inne od zup polskich, w ogóle od zup europejskich, to bym go zabił śmiechem. Dla mnie było wszystko niedoprawione, niedosolone, jakieś takie kurwa mdłe. Wyobrażacie sobie takie dania w postaci chipsy, czyli frytki. Tylko przy czym, że uwaga, chips and fries to są dwie różne rzeczy. Fries to są cienkie frytki. Oni to mówią, że są French fries. Że to są te cienkie frytki. Nasze domowe frytki sobie po prostu pokroimy ziemniaki, są w miarę cienkie, ale nie są bardzo cienkie jak te z McDonalda, ale też nie są takie grube. A angielskie chips to one są właśnie takie grubo ciosane ziemniaki, prawie ćwiartki ziemniaków smażone. To są chipsy.
To są te takie, właśnie one są takie, że one są krojone grubo. O, tak są, to się nazywa tak, grubo krojone. Domowe. Zresztą robi się fryty zupełnie, czy chipsy angielskie się robi inaczej niż frytki. My frytki wrzucamy na głęboki olej, prawda? Niektórzy smażą na patelni, ale też na oleju. A takie, ale prawdziwe angielskie chipsy, czyli frytki, czy chips and fish, robi się właśnie na smalcu. Jest cały garnek gorącego smalcu, gdzie się właśnie kroi, tak jak się robi te roasties, ale się kroi ziemniaki w paski albo w plastry. I to mi trochę przypomina y, taką wersję ze, ze Śląska Bratkartofle. I najpierw się gotuje ziemniaki, a potem się je obsmaża. Nie smaży się je w całości od początku, od surowości. Wracając do tego jedzenia angielskiego. No i jak ktoś zaczyna lubić takie rzeczy, ja sam doszedłem do tego wniosku, że moja mama ma rację, że jeżeli zacząłem lubić, naprawdę lubić angielskie jedzenie, to znaczy, że mieszkam tu już za, za długo, wystarczająco długo lub za długo. Takie rzeczy jak frytki polane sosem curry. Uwielbiam. Frytki, słuchajcie, uwielbiam cheesy chips. Cheesy chips to są frytki, które się po usmażeniu e, ładuje na talerz. Nie polewa się ich winegarem, ani nie posypuje solą, ale przykrywa się je kołderką z sera topionego i to się wkłada do piekarnika lub do mikrofalówki na chwilę, żeby się stopiło. Ja wiem, to nie dla grubasów. E, no bo to trzeba dużo biegać potem, ale jedzenie, no, albo słuchajcie, śniadania. E, jak ktoś z Was kiedyś próbował i polubił, to już jest na pewno w Wielkiej Brytanii zakorzeniony. Tost, e, chleb tostowy, tost, ale taki spieczony prawie na ciemno, prawie, prawie spalony i, na to po, i to się polewa fasolką po bretońsku, czyli fasolką śniadaniową, taką w sosie pomidorowym. Aż mi ślinka zaczęła lecieć. Jakieś, nie scrambled eggs, kochani, żadnych, żadnej jajecznicy, nie, nie. E, jajka sadzone, ale koniecznie na toście. Tost musi być oczywiście z masłem. Ja osobiście lubię bardzo spalone tosty. Słuchajcie, to nie jest tak, że się wyrzekłem polskości i nie jem polskim śniadań. Jak widzę takie śniadanie, które moja mama czasami robi, na przykład raz w tygodniu w niedzielę, e, robi, y, sama piecze bułki, znaczy kupuje takie bułki w polskim sklepie, są, y, można kupić bułki nieupieczone i sobie sam je w domu upiec. I piecze takie bułki, ma te bułki i słuchajcie, i stoją te talerze z tymi pokrojonymi wędlinami w plastry, serem w plastry, prawda, tu jajeczko na twardo, tu jajeczko na miękko, tu jakiś majonezik, tu coś tam, takie śniadanko też lubię. Ale jak zaczynacie lubić fasolkę po bretońsku na spalonym e, chlebku tostowym, e, do tego jajko sadzone na równie spalonym chlebku tostowym i oczywiście herbatę z mlekiem, to jest to jedna z kolejnych rzeczy świadczących o tym, że mieszkacie w Wielkiej Brytanii za długo.
No. Tak i w ogóle, bo to są też rzeczy, które spowodują, że można uznać, że ktoś mieszka za długo lub wystarczająco długo w Wielkiej Brytanii, ale też uznałbym, że ten odcinek jest o rzeczach, które powodują e, dziwactwa brytyjskie, które stają się naszymi ulubionymi rzeczami albo stają się naszą częścią natury, a które pomyślelibyśmy, będąc na przykład w Polsce przed wyjazdem do Anglii, że <clears throat> to jest nie do pojęcia. Dla wielu ludzi, z Polski zwłaszcza, jest nie do pojęcia, poczekajcie, muszę się napić piwa, się napiję, jest drugi dzień świąt, więc mogę się z wami napić alkoholu trochę. Ja na mnie trochę, ale że na wizji o to mi chodzi. E, że, że jak można pić chle- jak można pić herbatę z mlekiem? Czy są regiony w Polsce, gdzie się pije herbatę z mlekiem? Nazywa się to bawarka. No często jest to dla starszych ludzi, prawda, bo nie mogą pić herbaty z cytryną, bo, nie ma, bo mają już, yy, bo mają już nadkwasotę żołądka albo zgagę, więc żeby ich bardziej nie żarło, a coś w tej herbacie oprócz yy, samej herbaty musi być i cukru, no to, yy, to, to piją z mlekiem, czyli tak zwaną bawarkę. Ja osobiście... Był okres, kiedy piłem namiętnie kilkanaście herbat dziennie z mlekiem. Teraz już mi to trochę przeszło, już ten zachwyt, ale, ale, ale mam taki teraz taki motyw w głowie, że jak, szczególnie po południu, gdzieś koło trzeciej, czwartej, jak ktoś mi przygotuje albo sam sobie zrobię herbatę taką naprawdę mocną, z dwóch torebek, bardzo mocna czarna herbata i do tego mleko, kapkę mleka albo śmietany, bez cukru, cukier, w tego, to jest, jak się doda cukru, to się to robi taki ulepek, a tu chodzi o to, żeby poczuć ten smak tej mocnej herbaty z tym mlekiem. Jak ktoś takiego mi coś zafunduje, to jest lepsze niż kawa dla mnie, stawia mnie na nogi od razu. I słuchajcie, i tu też brytyjskość, to jest bardzo brytyjskie, bo widzę wśród moich brytyjskich znajomych, że jak poda im się herbatę, goż, czarną herbatę mocną z odrobiną mleka po południu, to w nich po prostu wstępuje, nie wiem, tak jakby sobie w kreskę wciągnęli albo wypili szesnaście Red Bull. Tak to na nich działa, na mnie zresztą też. W ogóle afternoon tea to nie jest afternoon tea, czyli popołudniowa herbatka e, brytyjska, to nie jest, że się tylko herbatę pije. To jest w ogóle cały rytuał polegający na tym, że do, tego, do tej afternoon tea oprócz herbaty można też podać kawę, można sobie wypić trochę herbaty, trochę kawy. Można sobie, to jest jakby takie drugie śniadanie, aczkolwiek to drugie śniadanie u nas jest, drugie śniadanie jest przed obiadem, czyli tutejszym lunchem, a tutaj drugie śniadanie jest po lunchu, to jest taki podwieczorek właściwie. Do tego są kanapki. Kanapki robione najczęściej na przykład z pastą jajeczną, albo z łososiem, albo na przykład szynka i żurawina, albo tego typu elementy. Takie paski, się tak zrobi taką klapsznitę, jedną, kromki tych chleba, dwie klapsznite i kroi się na takie trzy paski. To są takie kanapeczki. Do tego jest ciasto na przykład, jakieś najlepiej czekoladowe, bardzo ciężkie i słodkie. Może być beza z bitą śmietaną. Generalnie jest to posiłek, taki podwieczorek. Jak się tęskni za podwieczorkiem, jak o godzinie trzeciej, drugiej trzydzieści, trzeciej, masz ssanie na herbatę, ciastko i kanapkę, to znaczy, że jesteś Anglikiem.
Kolejna rzecz, która, kolejna z X rzeczy, które powoduje, że w Wielkiej Brytanii mieszkam już za długo. Wychodzenie z psem rano na spacer ubrany w piżamę. Ja wiem, jak to brzmi. Sam byłem zdziwiony wiele lat temu, przyjeżdżawszy do Wielkiej Brytanii, jak widziałem, jak ludzie w piżamie rano, w piżamie, często z kubkiem kawy lub herbaty, idą do sklepu kupić gazetę. W piżamie i w szlafroku. Albo w piżamie i szlafroku wyprowadzają psa. Ja, jak jest zimno, to ja wyprowadzam psa w piżamie, ubieram buty, zazwyczaj swoje do biegania sportowe, takie trampki mam, Adidasy. Jestem w piżamie i na to ubieram płaszcz i wychodzę z psem. Ponieważ po, szczególnie w dni wolne. Ponieważ, no tak, w dni wolne, bo w dni, w których pracuję, to idę z psem już ubrany, tak jak mam iść do pracy. A w dni wolne ja ubieram na piżamę coś, ubieram buty, bo wiem, że jak wrócę z nim, on zrobi swoje siku kupa, to ja sobie właśnie zapodam herbatę, tost z masłem i położę się z powrotem do łóżka. Jeszcze tak, żeby z godziny sobie poleżeć albo przynajmniej pospać. No, kolejna rzecz. A kolejna rzecz świadcząca o tym, że w Wielkiej Brytanii mieszkasz już dostatecznie długo. Taki motyw, który może ci z was, którzy byli w Wielkiej Brytanii, a ci, którzy nie byli, to, to wam mówię. Jest, idziecie ulicą. Środek dnia, koniec dnia, jakkolwiek. Idziecie ulicą, jest słonecznie. Nagle, jak to w Wielkiej Brytanii, przestaje być słonecznie i zaczyna padać deszcz. I nagle w tłumie na deptaku jest sto tysięcy ludzi i nagle widzicie sto tysięcy parasoli. Wszyscy mają parasol. I się zastanawiacie, skąd oni kurwa wzięli te parasole, jak część z nich nawet toreb ze sobą nie ma. To jest bardzo brytyjskie. Parasolki mamy wszędzie, kieszonkowe. W kurtkach, w płaszczach niektóre są takie małe parasolki, które nawet można schować za pasek spodni sobie przypiąć albo do kieszeni spodni nawet nie widać, a w dżinsach to można sobie wsadzić i wtedy wszyscy myślą, że tam jest coś więcej niż tylko ta parasolka. A to takie cheeky. Ale generalnie parasolki w każdej torbie, parasolki w każdej kurtce i wszędzie parasolki. Przynajmniej parasoli ma się przynajmniej, ja mam z sześć. Przy czym dwa są takie duże, jeden jest taki wielki, rodzinny, drugi jest taki czarny, elegancki, taki gentleman, a reszta to są te właśnie kieszonkowe, składane parasole, które można wrzucić gdziekolwiek. Parasol się, zawsze się ma ze sobą parasol. No. To świadczy właśnie o tym, że się w Anglii mieszka już dostatecznie długo. E, ustawianie się w kolejce, to w Birmingham nie działa, bo Birmingham już jest bardzo mało angielski, ale w takich typowych angielskich miastach, i miałem okazję tego doświadczyć, lub w niektórych dzielnicach Birmingham, bardzo brytyjskich, bardzo angielskich, białych jeszcze to jest, ustawianie się na przystanku w kolejce do autobusu. Zanim autobus przyjedzie, wszyscy czekają, to nie czekają grupą, tylko się czeka w kolejce. Kto przyszedł pierwszy, stoi pierwszy, druga, trzecia, czwarta, piąta osoba, stoimy w kolejce i w kolejce wchodzimy do autobusu. Grzecznie, ładnie pokazując kierowcy bilet, ewentualnie wtedy tak nowocześnie odbijamy sobie kartę, travelkę tak zwaną y, magnetyczną i robi tam pip i pan kierowca widzi, że zapłaciliśmy za podróż czy nie. Um, kolejna rzecz bardzo brytyjska, to jest akurat z mojego panteonu, to, to, to nie jest takie, to jest moja obserwacja. W Wielkiej Brytanii um, No tak, właśnie w autobusach. E, jeżeli wsiadam, wsiada się do autobusu, to szuka się miejsca, żeby nie siedzieć obok kogoś. Jak jest w miarę pusto, to słuchajcie, wejdziecie do autobusu brytyjskiego i w te podwójne siedzenia wszystkie zawsze siedzi jedna osoba, zazwyczaj przy oknie, drugie miejsce jest puste albo i leży na niej jakaś torba, żeby broń Boże ktoś nie zajął tego miejsca. Brytyjczycy są strasznymi indywidualistami i nie lubią tłumu wokół siebie. Tu z jednej strony lubią się gnieździć w kolejkach, ale jak nie muszą, to nie chcą, żeby koło, ktoś koło nich siedział, już broń Boże zagadywał. W małych miejscowościach jest tak, starsi ludzie tak mają, że zaczynają do ciebie gadać. Dlatego co się robi, ale w dużych miastach w sumie też, co się robi, żeby uniknąć sytuacji, kiedy już nie ma pojedynczych, podwójnych miejsc wolnych i wszędzie ktoś siedzi, więc musisz się do kogoś dosiąść. To wtedy się robi taki numer, że patrzy się, żeby była to jak najmłodsza osoba, bo takie na bank cię nie będą zagadywały, ale nigdy nie wiadomo, więc na wszelki wypadek wkładamy słuchawki w uszy i nawet nic nie włączając na telefonie, po prostu udajemy, że coś w nim robimy. I tak robimy całą podróż, żeby nie gadać, a jeżeli ktoś do nas gada, żeby udawać, że go nie słyszymy i mieć usprawiedliwienie, że to nie jest niegrzeczna ignorancja, tylko ojej, jeżeli już naprawdę ktoś cię tak bodnie, tak bum, ej, mówię do ciebie, oj, przepraszam, miałem słuchawki w uszach. Nie, nie rozmawiamy. Mm, tak, kolejna z X-ów rzeczy e, będących bardzo brytyjskimi e, jest taka, że e, przesadne proszę i dziękuję wszędzie, nawet po polsku. Ja się czasem sam nawet łapię, że ja u siebie w domu, no do psa mówię, tutaj masz jedzenie, proszę, zjedz ładnie, dziękuję. Do psa tak mówię. I jestem trzeźwy wtedy. A tak poważnie? Tak. Tak wchodzi w krew, proszę i dziękuję, zwłaszcza jeżeli przebywa się wśród Brytyjczyków, zwłaszcza tych bardziej takich otwartych w sensie, że oni wiedzą, że są różnice kulturowe i powinni ci zwrócić uwagę, jeśli nie z, dostatecznie dużo razy mówisz proszę i dziękuję, to oni ci zwrócą uwagę, mówiąc have some manners, please, it's England, say thank you and please. E, I to nie jest nic niegrzecznego, oni ci przypominają, że taka jest kultura angielska i z czasem masz właśnie te please and thank you all the time. E, no. To jest do tego stopnia wchodzi w krew, że, że bezdomni, bezdomny proszący mnie o papierosa, yy, mnie się nie zdarzyło właśnie, żeby słyszeć, żeby ktoś mi powiedział daj mi papierosa albo ej, masz może papierosa. Nie. Excuse me, sorry for bothering you. Could you have a spare, spare cigarette for me, please? To mówi bezdomny, proszący o papierosa albo pijak. Could you have or would you have a spare cigarette for me, please? Thank you. Daję mu tego papierosa, on mi mówi thank you very much for that. I say thank you, no worries, that's all right. Have a nice day. Zajebiście, nie?
I jeszcze tak jest. Chociaż słyszałem, że już trochę mniej uprzejmie się w Anglii dzieje, ale jeszcze tak jest. Ja wiem, że dzisiaj poopowiadam taki, takie rzeczy, które, które w Anglii mnie się na przykład podobają. Nawet to, że właśnie młodzież jest bardzo grzeczna. Znaczy, oni nie, może inaczej, Anglicy nie są grzeczni. Anglicy są strasznie nieuprzejmi, ale to się nazywa passive aggressive, to co oni robią. Oni są nieuprzejmi, e, oni nie lubią innych, a oni nawet samych siebie nie lubią. Ale to wszystko jest przykryte taką toną, ogromną toną e, puchu uprzejmości. Te uśmiechanie się, mówienie proszę i dziękuję, nieobytym ludziom się wydaje, że ci ludzie są tacy mili i uprzejmi. Nie są. Oni po prostu dbają o to, żeby nie zostać posądzeni o to, że nie są mili i uprzejmi. Bo nie są, ale nie chcą być o co podejrzani, więc udawają. Mieszkając dostatecznie długo w Anglii, ty wiesz, że ten uśmiech to nie jest uśmiech sympatii. Ta pani się uśmiecha, a jak tylko odwróci wzrok, będzie... No. Zresztą ja robię to samo. Jest tak, ktoś idzie przede mną i idzie zbyt powoli i, i ja tak, excuse me, oh thank you. No, to jest tak. To zresztą ta osoba też tak, thank you, that's no worries, thank you, that's alright, that's okay. No. Eee, kolejna rzecz z X-ów, jesteś w Wielkiej Brytanii. Eee, poniedziałek rano, wszyscy są na kacu i nikt nie powie, że ktoś jest na kacu. Tylko jeżeli już naprawdę widać po tobie, że jesteś na przeogromnym kacu, bo przepiłeś cały weekend, to co najwyżej jest takie pytanie: did you have a good weekend, right? Oh yes, I did. Nie ma osądzania. Najlepsze jest to, że właśnie zauważyłem wśród Brytyjczyków jest takie krytykowanie, że ktoś może jest alkoholikiem, to jest strasznie złe. Ale bycie alkoholikiem to jest wtedy, kiedy na przykład pije się piwo w miejscu publicznym. To jest alkoholik. Chuj z tym, że ta osoba wypija jedno piwo przez przypadek w parku i tak w ogóle to nie pije alkoholu, ale jeżeli pije publicznie albo w autobusie pije, to jest alkoholikiem. Ale jeżeli się napierdolisz jak świnia w pubie, w restauracji albo u znajomych i leżysz na podłodze trzymając się jej, bo jesteś tak najebany, nie jesteś alkoholikiem, po prostu miałeś dobrą noc, udany weekend. Patrzę czasami na tych moich znajomych i oni mówią właśnie, Boże, jak można być takim alkoholikiem? Zobacz, on pije na, w parku. Tacy alkoholicy biedni, bo to choroba. I ta sama osoba dwie godziny później siedzi przed kartonem osiemnastu Fosterów i tak, well, challenge accepted. Wypiję, zdążę wypić wszystkie, czy zatrzymam się na dwunastym? Robimy zakłady. I taka osoba potem Nie, to nie jest alkoholizm. To jest właśnie też brytyjska hipokryzja. Ale jeżeli to akceptujesz i sprawia to u ciebie uśmiech na twarzy, to znaczy tak jak u mnie, e, uśmiech nie politowania, tylko uśmiech sympatii, to znaczy, że jesteś już zadomowiony w Wielkiej Brytanii i mieszkasz w niej za długo. No.
Chris, who's in
Czy coś jeszcze? Jeszcze mam w sumie w głowie teraz dosyć długą listę, ale zakończę to nagranie, bo sobie chcę zapalić, a nie chcę robić tego na wizji, bo młodzież mnie ogląda. E, I em, może zrobimy taką kontynuację, jeżeli chcecie. E, X kolejnych rzeczy, które coś tam w Wielkiej Brytanii e, robią. No tak jak mówię, jeżeli lubisz angielskie jedzenie, jeżeli... O, je, jeszcze jedna rzecz, a to najważniejsza, która świadczy o tym, że mieszkasz w Anglii dostatecznie długo. Jeżeli jesteś over sarcastic, over sarcastic albo w ogóle sarcastic, to jest właśnie bycie sarkastycznym i to jest tak typowe dla Brytyjczyków. Ten sarkazm objawia się wszędzie. Ja go załapałem już jakiś czas temu, nawet nie wiem kiedy, do momentu aż kolega z pracy mi nie zwrócił uwagi i mówi: Michael, in that case you are real British, you are real Brit. And I said, what? A on mówi do mnie: you're so sarcastic, exactly like my father. I'm not even that sarcastic like you are. To powiedział mi mój kolega w pracy. A to brzmi, sarkazm, który się objawia tym, bo aha, bo to było w sytuacji, w której siedzę i koleżanka, znaczy koleżanka, dziewczyna z biura obok przynosi stecz, ste, ste steczek, które mam, są dla mnie do przerobienia na dzisiaj. I mówię: oh darling, thank you very much. I was really waiting for that twenty-four cases to do it today. I uh, hope I will enjoy it. Albo mówię coś w stylu, że oh, I'm so happy to have so much work today. Czyli jestem taki szczęśliwy, że mam tyle pracy dzisiaj. Dziękuję ci, że przyniosłeś mi kolejną robotę. Bez tego bym nie przeżył do końca dnia. Sarkazm. Taki. I, ale tylko, że ludzie się na to nie obrażają w Anglii, tylko wszyscy się, ludzie się z tego śmieją. Ha, you are really sarcastic. It's okay, it's okay. No to jest właśnie to. It's okay, it's okay.
Because there's an aspect of
Jeżeli jesteś taki, to mieszkasz w Wielkiej Brytanii za długo. Ale chyba najważniejszym punktem to było to, co zauważyła moja mama. Jeżeli zaczynasz lubić angielskie jedzenie, to coś z tobą jest nie tak. Na pewno mieszkasz w Anglii za długo.
So dense.
Wiecie, zjedliśmy, ja naprawdę mi smakował ten, ten Christmas dinner zrobiony przez koleżankę. Dzisiaj miałem polski dinner, polski, polski obiad. Miałem polską pieczeń, schab ze śliwkami, e, był kurczak, co my mieliśmy jeszcze? Piersi, piersi z indyka. I też były w różnych sosach, bo, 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 bo schab ze śliwkami był w takim brązowym, a drób był w takim białym sosie. Do tego były kluski śląskie, do tego były ziemniaki gniecione, kto co tam woli. E, i oczywiście zupa grzybowa z makaronem. To było też pyszne. No ale to wczorajsze angielskie też było pyszne. Więc jak lubię jedno i drugie, to coś ze mną jest nie tak. Może faktycznie powinienem na jakiś czas do Polski jechać. Chociaż wątpię. Nie, nie, tam nie. Nie.
Tak czy owak, moi drodzy, ja sobie idę zapalić teraz, bez was. E, I wish you Merry Christmas, chociaż już Merry Christmas już, już za, za, za nami, już jest Merry Christmas, już nie ma Christmas, ale choinka jeszcze jest przez dwanaście kolejnych dni, bo taka jest brytyjska tradycja, trzyma się choinkę dwanaście dni od jej ubrania, czyli ubiera się ją w Christmas Day, albo day before Christmas Day, czyli dzień przed Christmas Day. Wtedy się ubiera e, i się trzyma przez dwanaście dni, bo jest dwanaście miesięcy w roku i ona ma dwanaście miesięcy przynosić nam szczęście. Tak mówią.
For some reason, the English taking it over as their own
Nie wiem, czy to prawda. No i tutaj, prawda, w tle Hilton śpiący pod podusią z sowami, podstępnie ukradzioną psychomanipulacyjnie mojej mamie. Moi drodzy, życzę Wam yy, udanego wieczoru jeszcze świątecznego. Ktoś, kto z Was ma jeszcze urlop do nowego roku, to Wam życzę szczęścia, że szczęścia w tym urlopie i żeby Wam wszystko dobrze się działo i przede wszystkim gratuluję tego. A ci, którzy nie mają, to życzę Wam, żebyście dożyli jakoś do piątku, wszystko będzie dobrze.
Most
Nie martwcie się. Pozdrawiam Was, kochani, bardzo serdecznie. Pa, pa.